No bawmy się, bawmy się. Dlaczego on go nie gwałci twarzą, tak jak zwykle? Coś tu się zmieniło. Coś tu jest. O korcie, muszę wydmuchać chusteczkę. Poczekajcie. Już wydmuchałem nosa. Patrzcie, ile tu ludzi. To tutaj, tak? No, wspiąłem się. Tak, jestem hardcorem, teraz tutaj. I tu. Jej, hardkorowy koksiu. Ha, zrobię wszystko, żeby to zamalować. Ha, jestem zły. Jej, sześć, dziesięć. Tylko Sweet gdzie jest? A myślałem, że już pojechał do seks shopu. Gdzie jest wóz Sweeta? A, o, tam jest wóz Sweeta. Wozie Sweeta! Cześć, wozie Sweeta.
Get us back to the hood, C J.
Dobra, jedziemy dalej. Wróć do domu Sweeta, oczywiście. Ale czy samochód ma być w jednym, czy w paru kawałkach? Tędy! Tędy, goddammit! Mówię tędy! O kurde. <laughs> Już mi się kopci, zaraz zacznie się palić, to mam mało czasu. Jedna stłuczka i przegrywam misję. Nie dam się! Nie daj się! Nie myśl! Poczekajcie.
Bike ain't work.
Yeah, it all comes back.
How you doing on the fence?
Tak, rozumiem. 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 Dlaczego jestem taki mały?
Get yourself a beer or something.
Rozumiem. Rozumiem. Ale świetny uścisk. Wzruszyłeś się przez ten znowu dwieście kasy. Jej! Co wy robicie przy moim samochodzie? Chcę coś wykorzystać.
Show me what you got.
Dobra, bić ją, bita ją.
You don't look like you need this no more.
Słucham? Fuck you. Nie, no teraz mi wszyscy piszą na Skype'ie, dobra. To wiecie co, to ja tylko zapiszę G. Ryder. Tak, chcę zastąpić. Dobra, je! No to nara, żegna się z wami TheEurol, cześć!